Siema mordeczko, po oglądnięciu tego odcineczka wpadaj na live'a do ospanno na Facebooka. Link masz w opisie na samej górze, więc nie może ciebie zabraknąć. Do zobaczyska po odcinku na live'iku. Yo! Siemanko goście, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na swoim kanale. Ja jestem ospanno, a to jest kolejny odcinek waszych stuntów. Stunty, które wysyłacie mi na mojego maila, którego macie właśnie tutaj pode mną i w opisie, więc wysyłajcie ile się da. Również chciałbym was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na swoje live'y. Jeżeli oglądacie ten odcinek, to mój live właśnie się zaczyna i możecie wpaść bezpośrednio po odcinku na live'ika, dać znać, jak wam się podobał odcinek na moim live'ie, ze mną pogadać, ewentualnie pograć nawet Fortnite'a, inne gry, zależy w co gram w dany dzień, więc wpadaj, bo naprawdę jest co oglądać. W dzisiejszym odcinku skupimy się na GTA 5. Uznałem, że w sumie tak jak robię te stunty widzów, to może troszeczkę bardziej je posegreguję i będą takie odcinki, kiedy będzie głównie GTA. Mam też przygotowany odcinek, w którym są głównie osoby, które robią triki w prawdziwym życiu, więc to będzie naprawdę coś nowość. Myślę, że to fajnie wyjdzie. I słuchajcie, ostatnio pewna osoba dała mi znać, żebym zaczął serię nową na swoim kanale z GTA 5 Roleplayu. Co wy na to, żeby zrobić serię taką jak Santos Crime Story, GTA Szkoła, coś podobnego, tylko że w stylu policjantów? Dajcie koniecznie znać w komentarzu, a ja lecę z dzisiejszymi stuntami. Więc kochani, dzisiaj mamy, z tego co tutaj widzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem stuntów nadesłanych na mojego maila, które sobie już pobrałem, są przygotowane do oglądania. Pierwszy z nich dzisiaj będzie Enduro RFZ, dlatego co ja będę wam dużo gadał, koniecznie wpadnijcie na mojego Instagrama, gdzieś tutaj się wyświetli wam mój Instagram, a ja przechodzę do pierwszego stuntu. Oczywiście już słuchaweczki sobie zakładam, moje piękne, bezprzewodowe słuchaweczki. Zobaczmy, co tam Enduro dla nas zmajstrował. Dla ospanno, ślicznie dziękuję, zobaczymy, co tu mamy. No takiego farta to nikt nie ma. Wow! <laughs> Ale ci się udało, wariacie, kozaczek. O, fajnie, że to nie jest tylko jeden trik, tylko lecimy dalej. Wow, no cinematic kozacki. Bardzo lubię, jak wykorzystujecie te możliwości w Rockstarze. Super, bardzo fajnie ci to wyszło. Też byłeś minimalnie tam od końca, widziałem. Kolejny triczek. Jep, mamy tutaj... Co on robi? Takie prawie salto i teraz salto. I lądowanko, czyli klasycznie super stary. Fajnie wyszło. <laughs> Bardzo ładnie operujesz kamerą, bardzo mi się to podoba. Subujcie ospanno i zostawcie mu lajka. <laughs> Ślicznie dziękuję, wariacie. Tak jest. Tak jak widzicie, jest taki mit tutaj, kochani, odnośnie, jeżeli ktoś Wiecie, da lajka i suba, to podobno pod jego domem będą strzelać petardy z radości, więc musicie to sprawdzić, naprawdę, musicie to sprawdzić. A tak swoją drogą, Enduro, dzięki stary za fajne stanciory, fajnie ci wyszedł głównie ten pierwszy. Bardzo ładnie używasz kamery i bardzo ładnie, czysto to wygląda. Myślę, że możesz, stary, ponagrywać śmiało więcej stuntów, jakichś takich, wiesz, trudniejszych, zrobić fajne cinematyki do tego, bo fajnie ci to wyszło. No i spotkamy się pewnie w jakimś kolejnym odcinku. Teraz przechodzimy do kolejnej osoby, którą jest Kaskader Danix. Danix chyba już u nas był na kanale, coś mi tam świta w mojej głowie, że coś Danix tam kiedyś zmajstrował. Dlatego Danix, jestem ciekaw, co tym razem dla nas przygotowałeś. Zobaczmy. Okej, Kaskader. Kaskader Danix, właśnie tak. Danix, dawaj byku, co tutaj masz dla mnie? Prezentuję. Dobra, mamy tutaj Danixa. Coś czuję, że będą kozackie stanciory dzisiaj. Wow, tak jest. Czy dolecimy nad wybrzeże? Chyba idealnie. <laughs> Haha, nice. Super, stary, gratuluję. Co jeszcze tutaj mamy? Wow, już myślałem, że od auta chcesz się odbić. Oj, chyba będziemy na Maze Bank Arena lecieć. Czy to się uda? Tak jest! Pięknie, Danix. Kurde, byku, super. Jest progres, jest progres. Co teraz? Tutaj na parking spróbujemy dolecieć, czyli jedno wybicie, potem drugie wybicie. Wow! Ale żeś to stary urwał, nice! <laughs> Ale zatrzymałeś się na dachu. Ja cię kręcę. Co teraz? Kolejny dach robimy? Tak jest. Super. Wow! Wow, Danix, co się z tobą podziało, stary? Pięknie, super. <laughs> To noktowizor jeszcze na głowie. Uwaga, cyk. Jeb do środka! Ja cię kręcę, co on robi? Nice! Danix, byku, co się z tą stary podziało? Te stunty były kozackie, no. Ten stunt, kiedy się odbiłeś, stary, i wpadłeś do tego dołu, no. Rzadko kiedy widzę takie stunty od widzów, dlatego Danix, jestem pełen podziwu. Widzę pełen progres u ciebie, stary. Jeden filmik i robię ci challenge'a, więc chcę zobaczyć kolejną kozacką komplikację od ciebie. A tymczasem będziemy się przemieszczać do Klaudiusza. Siema, to są moje pierwsze stunty robione na Xboxie. Widzicie, nawet na Xboxie da się nagrać kozacką jakość. Zobaczmy. Jedzie tutaj ziomeczek, Klaudiusz.
Uhuhu, chyba przejedziemy sobie po tej całym tym, nie wiem jak się to nazywa. Jakimś blasz, nie wiem, dobra, nieważne, łączeniu jakimś. Jak wiecie co to jest, dajcie znać w komentarzu. Widzę, że tutaj Klaudiusz takie początkowe triczki, takie łatwe sobie wybrał, ale fajnie, o, to było fajne na przykład, na taki start jak najbardziej. O, teraz już coś poważniejszego tutaj widzę, czy uda mu się wpaść? Ajajaj, do góry poleciał za wysoko. Myślałem, że chcesz wpaść do środka, stary. Kozaczek. Ej, to normalnie wygląda jak parking w San Andreas, nie? Nie wiem czemu. Takie skromniutkie tutaj widzę te stanciki, ale powiem ci, Klaudiusz, że dajesz radę, stary. Jak na pierwsze stunty było fajnie, tym bardziej, że na Xboxie, więc trzymam za ciebie kciuki teraz, byku, i chciałbym zobaczyć więcej, zdecydowanie więcej. Dlatego wysyłaj swoje stunty na mojego maila. Uwaga, wracamy tutaj do kolejnej osoby, która kiedyś była... A nie, przepraszam, co ja gadam, kurde, tutaj jest Kuba Games. Kuba Games, który jest u mnie na kanale pierwszy raz. Zobaczmy, co tam zmajstrował. Cześć Ospanno, jestem tu pierwszy raz, pozdro mordo. Cześć Kuba, masz fajne Lambo w jakiejś kozackiej grze. Mam nadzieję, że zrobisz coś super wyczynowego, takiego, że mi rozwali łeb. Latające Lambo zawsze na propsie, chociaż w prawdziwym życiu raczej bym nie skakał Lambo. <laughs> Szkoda mi było. Gdzie jedziesz? Co robisz? Mamy tu drifta 8 metrów, stary. Prawie jak Ken Block. 14 metrów. No już poprawię swój wynik, byku. 18 plus jump, 20 metrów ten, plus 0 golda, zajebiście. Nice, Kuba. To były naprawdę kozackie stunty. Jesteś kozakiem. Kolejną osobą, która zawitała u nas na kanale, jest pan Mateusz. Pan Mateusz. Zobaczmy, Mateusz, co tu zrobiłeś. Subskrybuj kanał Ospanno i Ospanno jakieś challenge. Dobrze, postaram się. Najpierw mnie zachwyć. Jep, wow, dobra, jep, nice, co tu mamy? Aj, myślałem, że wylądujesz na jakiejś górze, stary. Jazda po ludziach zawsze spoko. Choć widzę, że tutaj mamy jakieś mody na ten motor. Wow, chyba nie. Aj, aj, aj. Coś nie wyszło, stary. <laughs> Coś ci się ta cenzurka nie udała, byczku. <laughs> Uwaga, mamy wykręt, super. O kurde, źle ci poszło, stary. A gdzie jest taki skatepark? On mi strasznie przypomina San Andreas. Na jakimś dachu. Ej, to jest normalnie w GTA na dachu, czy mi się tylko wydaje? Jakby ktoś pytał, to jest nuta Ospanno sprzed 9 miesięcy. Co? Co? Czekajcie, bo ja to miałem bez dźwięku.
Jak tylko może. W mieście jestem mega znany.
Nie lubią mnie tylko hały. Siema, ziomku, tutaj li, wskakuj na rower, pomożesz mi, kaskaderkę porobimy, będą łapać nas też świry, krzyknę rura, ale dymy.
Zaraz Więc szybko tu uciekamy, pałą złapać się nie damy.
szybko ich zgubimy. Lubię jeździć na skuterku, skakać również na rowerku.
Jestem zdrowo pokręcony, różowy mój ulubiony. Każda furka w tym kolorze zasuwa jak tylko może. W mieście jestem mega znany, nie lubią mnie tylko dzbany.
Ale jaja.
Kurde, ale
przypał mamy, doganiają nas te chamy, nie wiem co już zrobić mamy.
Zakuwają nas.
Dobre salta, woo!
Same dramy, chyba
Nice, to było ładne, to było ładne. Przybywamy.
Zaraz do pierdla cię wrzucamy. Lubię jeździć na skuterku,
skakać również na rowerku.
Jestem zdrowo pokręcony.
<laughs> Różowy mój ulubiony.
Każda w tym kolorze zasuwa jak tylko może.
O kurde.
W mieście jestem mega znany, nie lubią mnie tylko dzbany.
Aż mi się łezka kręci wokół, gdy słyszę rowerka. Kurde, ja to kiedyś miałem banie. <laughs> A tak swoją drogą, ślicznie dzięki Mateusz za fajny materiał. Podobało się, mi się podobało, więc pozdro dla ciebie. No i co, przechodzimy w tym momencie, kochani, do ostatniego dzisiaj stunta nadesłanego przez Young MX-a. Pozdro. Okej, subujcie Ospanno i lajkujcie. Tak jest. To jest najważniejsza czynność na każdym waszym filmiku. <laughs> Czy no, wiecie. Dobra, MX. Co dzisiaj tutaj dla mnie masz? Chcę zobaczyć. Jak na razie widzę jazdę na jednym kole. Coś tutaj próbujemy zmajstrować. Okej, mamy pierwsze salto. Czyli rozumiem, że to jest takie rozgrzewkowe. Czy jest coś, z czym dzisiaj nas tutaj zaskoczysz, stary MX? Mam nadzieję, że zrobisz mocne zakończenie odcinka. Rozpędzamy się. Chyba będziemy uderzać jakiś krawężnik. Uwaga. Oj! <laughs> Udało się! <laughs> Okej, co tutaj mamy dalej? Jak najdłużej leć do góry nogami tuż przy ziemi. What the heck?
Dobra, jedziemy w góry. Jedziemy Sanchezem. Ja osobiście bardzo lubię Sancheza w GTA, nie wiem jak wy, ale jakoś fajnie mi się nim tak skacze. Głównie po terenach. O! Aj! MX! Ślicznie dziękuję, stary. Szkoda, że nie było więcej energii w tym nagraniu, ale i tak ci ślicznie dziękuję, że wysłałeś go i mogliśmy zobaczyć, co tam dla nas majstrowałeś. Kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subka z dzwoneczkiem i
Wbijajcie na moje live'y na Facebooka.
wbijajcie na mojego live'a, który właśnie trwa teraz na Facebooku, więc klikajcie w link, który jest przypięty w komentarzu i wbijajcie na mojego live'a, dajcie znać, że jesteście z odcinka, więc widzimy się u mnie na live'ie, nie żegnam się, do zobaczenia za 30 sekund, jak wejdziecie na Facebooka. Pozdro!
Remember those days, those L's, I couldn't sleep right. Now I get paid, vacay, I'm staying B-side. Breaking the blues over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need bad energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from round me.